Dobry wieczór Państwu, szósta seria PGNiG Piłkarzy Ręcznych. Jesteśmy w Stegu Arenie w Opolu, gdzie Gwardia podejmie Chrobrego Głogów. Szymon Ratajczak, Viaplay, witam serdecznie i zapraszam na to spotkanie. Tadej, Tilte, Oleksandr Tilte od razu grają z kołem. To jest ich znak rozpoznawczy. Andrzej Widomski na prawym rozegraniu, Mateusz Wojdan na prawym skrzydle. I pierwsza bramka dla Gwardii Opola, zdobywa ją Wiktor Kawka. Dadej próbował przedrzeć się indywidualnie, zagranie na prawe skrzydło, ale znowu znakomicie broni Adam Malcher. Oleksandr Tilte. Zagranie dokoła, błyskawicznie i kolejna bramka. A rzut karny wykona Oleksandr Tilte, naprzeciw niego Adam Malcher i broni Adam Malcher ku uciesze miejscowej publiczności. I Matuszak. Kosznik na prawym skrzydle, Grabowski na lewym, a Orpik na kole. Kosznik, Otrezow, dobre zagranie do Orpika, uwolnił się na kole. Widomski, Sosna, Jankowski walczy na kole, Sosna do Widomskiego, Widomski na zwodzie, tak jak potrafi. Matuszak, Paterek, Matuszak do Paterka, prawe skrzydło, Kosznik, Malcher broni. Widomski, Mączka, Jankowski, ależ bramka Mateusza Jankowskiego. Marek Mączka, Andrzej Widomski, Mateusz Morawski, Morawski w górę, zagrali taką quasi wrzutkę. Pięknie kończy to Mateusz Wojdan. Lekko, precyzyjnie i z pomysłem. Ostatnie sekundy. Czy Chrobry zmniejszy prowadzenie Gwardii do przerwy? Malcher broni. I to był ostatni rzut w pierwszej części spotkania. Adam Malcher z całą pewnością jeden z bohaterów Gwardii Opole. Mączka. Czyczykało, ale rzut fantastyczny. Czyczykało. Marek Mączka, Roman Czyczykało, ależ jest teraz w dobrej dyspozycji. Matuszak. Paterek, piłka dotarła do koła, Malcher broni. Całe wieki składał się Bartosz Skiba do tego rzutu. Pięciobramkowe prowadzenie zespołu Rafała Kuptela. Gwardia 18, Chrobry 13. Sosna, świetnie, już plus 6. Sygnalizacja gry pasywnej. Jankowski, trudna pozycja, a i tak zdobywa bramkę. Kawka. Czyczykało!
Orpik, Jamioł. Jamioł też potrafi uderzyć. Mączka. Do prawego skrzydła, błąd popełniają gwardziści znowu. Derewiankin do kontry. Czy będzie bramka? Nie! Malcher! Adam Malcher znowu jest najlepszy. Ostatnia minuta, Mączka, Jankowski broni Derewiankin. Jeszcze nie koniec. Jamioł, Jamioł, Malcher broni. A zatem nic już nie odbierze Gwardii Opole zwycięstwa z Chrobrym Głogów. Mączka, Sosna i koniec! Gwardia Opole pokonuje Chrobrego Głogów 25-23. Patrząc całościowo na to spotkanie, zasłużona wygrana zespołu Rafała Kuptela do przerwy 13-10. W drugiej części spotkania prowadzili już różnicą 7 bramek.
Wszystkich tych, którzy to spotkanie oglądali, zostaje wybrany
No i Adam Malcher, zasłużenie wybrany najlepszym zawodnikiem tego meczu. Fantastyczny, pomimo upływu lat, bezapelacyjny numer 1 w bramce Gwardii. Gwardia Opole wygrywa z Chrobrym Głogów 25-23. Szymon Ratajczak, Viaplay. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do usłyszenia.